Cześć, bliźnięta! Przychodzę do Was z wróżbą na kolejny tydzień. Na tydzień od 7 do 13 kwietnia. Zobaczmy, co karty dla Was podpowiedzą. Co czeka bliźnięta w nadchodzącym tygodniu? Co czeka bliźnięta w nadchodzącym tygodniu? 7-13 kwietnia. Można to potraktować jako pewne ostrzeżenie dla Was najbliższy tydzień, albo też opis sytuacji z ostrzeżeniem. Także w tym tygodniu, który nas czeka, będziecie wahać się między dwoma stronami, będziecie balansować dwie sprawy jednocześnie, na przykład dwie prace, pracę i życie rodzinne, kontakty z dwoma osobami, dwie istotne sytuacje życiowe i musicie bardzo uważać, by nie potraktować priorytetowo z większym rozpędzeniem, jakby to ująć, jednej z tych spraw, by nie zachwiać tej równowagi, bo jest ona bardzo krucha. No i zachwianie jej mogłoby spowodować wiele szkód, których wolelibyście jednak uniknąć. Także nie działać zbyt pochopnie, nie popychać spraw za bardzo do przodu jednej z tych stron, żeby nie zachwiać tej równowagi. Mam dla Was jeszcze jedną kartę. Będzie to symbol od wszechświata, wskazówka, coś, na co warto zwrócić uwagę. Szczególnie warto zwrócić uwagę na to, co macie w głowie, <laughs> w jakiej jesteście sytuacji, kiedy to zobaczycie. Co my tu mamy? Muszle. Muszle, jak widać, tak charakterystycznym kształcie. Kojarzą mi się z muszlami, które można czasami kupić nad morzem. Takie malutkie były, tylko nie wiem, czy jeszcze są dostępne, ale kojarzy mi się, że w dzieciństwie widziałam bransoletki z takich muszelek. Myślę, że nie skupijmy się na konkretnie tych, ale generalnie na muszle, także na muszlach. Także jeśli zobaczycie muszle w filmie, na plaży, w sklepie, na druk na koszulce, w jakiejkolwiek okoliczności w tym tygodniu zastanówcie się, czy jest to znak od waszych aniołów, opiekunów, czy jest to znak od wszechświata, w cokolwiek wierzycie. I pomyślcie, co wam chodzi po głowie, czy szukaliście jakiegoś potwierdzenia, jakiejś decyzji, wyborów w swoim życiu teraz. Będzie to dla was odpowiedź, jeśli to zobaczycie. No dobrze, to tyle na ten tydzień.